Rozgrzewki. Czyli pozycja bokserska, w boksie mamy jeszcze, rozdziela się, tutaj akurat wzięliśmy kolegę praworęcznego, praworęczny i tu jest leworęczny. My zawsze na leworęcznych mówimy mańkuci. Czyli tak, albo jeszcze inaczej niektórzy mówią, że normalny i nienormalny, nie? Ale to takie, to już wiadomo, o co chodzi. Czyli tu kolega jest ten nienormalny, krótko mówiąc, czyli on zaczyna, ja jestem normalny. <laughs> Czyli on jest leworęczny, ja jestem praworęczny. I jest jeszcze druga zasada. Z leworęcznym jest bardzo, nie każdy potrafi boksować. Mnie się na przykład boksowało się, ale ciężko mi się boksowało. Zawsze takiego jednego kolegę miałem, który mi bardzo się dobrze z nim boksowało. Zawsze był moim takim sparring partnerem, jak boksowaliśmy, przygotowywał mnie na mańkuta. I teraz, że pozycja lewa ręczna, czyli kolega on sobie tak stoi tutaj troszeczkę bardziej tak mniej więcej i uderza, jego ręka jest prawa, moja jest lewa. Czyli jak ja mu pokazuję, on sobie uderza, uderzanie, wchodzimy sobie, tak? Dwie lewe i prawa. Raz, dwa, hop, tak jest. Wchodzimy, cofamy się to samo. Raz, dwa, hop, tak jest. Tak. Lewy, tak. Szybko, hop, tak. Tak jest, tu chodzimy, chodzimy, tu. Chodzimy, kontrka, tak jest. Na dół. Tak jest, tu. Tak jest. Prawy, lewy. Hop, hop. Tak jest, tu. I prawy się. Raz, dwa. Tak jest, tu. Tak jest, tu. Tak jest. Prawy, tak. Prawy, hop, hop. Tak jest, tu. I się prawy, hop, tak jest. Idzie za mną. Tak jest. Kontrka. Kontrka. Kontra. Bach, bach. Rozluźnij się. Na dół, prawa. Hop. Hop. Tak jest. Prawa na dół, lewa na górę. Hop. Tak jest. Hop, hop. Tak jest. Tu. Hop. I sama na górę. Wchodzimy. Tu. Za mną idziesz. Tak jest. Tu. Idziemy. Kontra się. Tak jest. Tak jest. Za mną idziesz. Hop, hop. Tak jest. Jeszcze raz. Kontra się. Raz. Kontra. I tak. Tu. Hop. Dobra, teraz my zrobimy zmianę. Teraz kolegę dwóch normalnych. Nie? Ty robisz lewy na dół, prawa na górę. Lewy na dół. Raz, dwa. Tak jest. Ten już silniejszy kopie. Lewa, kopie jak mały pry.
Chodzimy, robimy tak, tak jest. I lewy sierp na górę do tego. Raz, dwa, trzy, tak jest. Chodzimy tu, tu, to samo. Raz, dwa, tak jest. Kontrka prawa. Tak, szybko. Tak jest, tu. Tak jest. Prawy na dół. Na dół, prawy. Hop, tak jest, tu, zejście. Hop, tak, tak jest, tu. I lewy sierp na górę, prawa górę. Hop, tu, chodzimy, chodzimy. Hop, tak jest. Hop. A teraz rzut lewy na dół, prawa na górę. Lewy na dół, lewy na dół. Tak, tak jest. Pozwól. Raz, dwa. Tak jest. Hop, tak jest. Tu. Hop, hop. I lewy sierp do góry jeszcze. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Tu, jedziemy. Hop, hop. Tak jest. Chodzimy. Tak jest. Teraz prawy hak. Hop, prawy hak. Tak jest. Idzie za mną, idzie. Już. Tak jest. Tu. Hop. I lewy sierp. Hop i hak. Raz, dwa. Tak jest. Hop, hop. Tak jest. Lewa. Hop. Chodzimy tu. Chodzimy. Chodzimy. Hop. Zobacz to lewa. Lewa. Tak jest. Dobra, rozumiecie. I jeszcze taka sytuacja jest, bo oni są zawodnicy w wagach niższych, czyli jest wyżsi. Tutaj pokazywałem dla zawodnika ze względu na to, że oni są niżsi ode mnie, żeby pokazywać te cały czas doły. Bo na przykład taki zawodnik jak ja, czy akurat Piotrek, to nie będziemy, powiedzmy, będziemy uderzać te doły na dół, ale już jak zawodnik, powiedzmy, będzie leciał, to my odkrok robimy i odkrok. My jesteśmy zawodnicy dystansowi, czyli walkę uderzamy, jak zawodnik jest niski, bo zawodnik jest niski, on szuka cały czas sytuacji, żeby wejść mi do półdystansu, prawda? Na ten, a ja jestem wtedy, jak, pozwól na chwilę, jak jesteśmy w półdystansie, to ja mam te ręce dłuższe, te gable i mi ciężko, ja wtedy muszę go trzymać, nie? A on mi obrabia dół. I dlatego ja cały czas staram się, a on mi tutaj wchodzi cały czas, ja tak ja pokazywałem haka, tego, tak, on mi szuka. A ja tu cały czas go szukam tego dystansu, żeby on podszedł, ustawić sobie na prawo ręki go. I dlatego wysoki jest zawodnik dystansowy, on jest półdystansowiec. I dlatego takie tu pokazywaliśmy takie sytuacje, że jak dwóch zawodników będzie w tej samej wysokości, tej samej wagi, bo wiadomo, że zawodnik powiedzmy 67 kg będzie taki jak ja, a drugi będzie troszeczkę tak jak on, nie? No to już jest taka sytuacja, że musimy to wagę Ten wzrost wykorzystać jak najlepiej. Ale teraz na przykład jesteśmy dwóch takich samych, czyli ja jestem tak jak on i teraz zadajemy prawy, lewy, mówię, tak jest, prawy, lewy, raz, dwa, jeszcze raz prawy, raz, dwa, trzy i prawy, tak jest. I chodzimy to samo do tyłu, raz, dwa, trzy, tak jest. Już nie będziemy szukać, chyba że potem będzie taka sytuacja, że on złapie mnie przy linach, ale jesteśmy tego samego wzrostu, prawda? Czyli możemy pracować sobie tutaj razem w półdystansie. Odskok i znów będzie ten ciosy proste na tym. Idziemy, czyli prawy, lewy, prawy. Trzy ciosy. Raz, dwa, trzy. Tak jest tu. Raz, dwa, trzy. Tak jest tu. Chodzimy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. A teraz wchodzimy, znów jesteśmy w półdystansie i teraz uderzasz. Prawy hak, lewy hak i lewy sierp. Prostowny. Tak jest, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tak jest, tu chodzimy. Uderzamy. Raz, dwa, trzy. Tak jest, tu. Czyli jesteśmy w półdystansie, złapaliśmy siebie i dwa, dwa, dwa. Tak jest. Tak jest. Tu nisko. A teraz robisz uniczek i sierp. Hop, tak jest. Tu. Raz, hop, tak jest. Tu. Hop, tak jest. Teraz drugą stroną. Raz, tu. Czyli uderza przeciwnik atakujący, uderza tak zwany długi sierp, a on robi sobie króciutki i oddaje. Druga strona. Raz, hop, tak jest. Tu. Hop, tak jest. Hop, tak jest. Tu. I pół dystansu. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Tu. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Tu. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tak jest. I kontra w lewo. Tak jest. Tu. I prawy, lewy. Tak jest. Jeszcze raz. Hop, hop. Tak jest. Za mną idziesz. Hop, hop. Trafiłeś, idziesz. No i trzeci sierp. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Tu. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Do tyłu to samo. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Raz, dwa, trzy. Okolnij, chodź teraz trochę. I to to samo zrobimy. Lewy, prawy, lewy. Trzy ciosy. Raz, dwa. Tacy nie jesteśmy wzrostem, on podrósł trochę do góry. I jesteśmy wyżsi. Tak jest. Tu chodzimy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Tak, tak jest. I teraz wchodzimy znów. Wchodzimy po pół dystans. Lewy hak, prawy hak, lewy. Tak jest. Tu. I już. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tak jest. I teraz zejście lewy sierp. Hop, prawy sierp. Tak jest. Hop, tak jest. Hop. I kontra. Tu, tak jest. Hop. Lewy, prawy. Trafiłeś, zejdzie za mną. Raz, dwa. Tak jest. Do tyłu zobacz to samo. Raz, dwa. Raz, dwa. I trzeci prosty. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Za mną idziesz, trafiłeś? Raz, dwa, trzy. Idzie za mną, to też trafiłeś? Tak jest. Idzie, atakuje ciebie. Raz, dwa, trzy. Tak. I lewa rączka. Hop. Lewa. I kontra. Tak jest. Tu. Tak jest. Tak jest. Tu. Hop. Tak jest. Tu. Hop, hop, hop. I lewa. Hop. Lewy na prawa na górę.
Tak jest tu. Hop. Tak jest tu. Ile się kończy? Tu. Tak. No to na tyle, może teraz Piotruś pokaże swoje straty, bo
To może ja jeszcze powiem, że to czego nie widzicie, a siedzicie dalej, to chłopaki się trochę zmachały. I tak, i generalnie po tym treningu zadaje się za równo. Pan Piotrek może potwierdzić.
w takim stroju jak ja, i bo jest powiedzmy godzina, półtorej godziny, zawodnik jest w stanie, nie robiąc wagi, no dla treningu 1,5 kilograma to mu spokojnie spada. W takim stroju jak ja.
Co? No. Nazywam się Piotrek Lepik, prowadzę zajęcia Muay Thai i kickboxingu. Bardziej Muay Thai, kickboxing tam trochę krócej. I pokażę wam parę zabawy w Muay Thai i techniki, ok? Zrobić?
Dodatkowo tutaj mamy też taką opcję, że jeżeli ktoś by chciał teraz w treningu uczestniczyć, to zapraszamy.
No, zapraszam, co? Kto jest ochotny? Tam kolega chodzi na treningi, siedzi z tyłu jeden. O, właśnie, co się obraca, chodzi tam do nas. Okej? No, rozgrzejemy się, luźniutko się rozgrzejemy, ok? Jestem pajacyk luźniutko rozgrzewa. 2 minutki. Ściągnij sama kubę. Luźno.
Włączył się rozgrzał, bo cały czas się rozgrzewał.
Ja już wcześniej się rozgrzewałem.
Nie mogę.
Się może się porozciągam jeszcze.
Luźny bieg sobie robimy. To jest taka króciutka, 2-3 minutki.
Marek, nie naładowałeś sobie telefonu? Nie naładowałeś sobie telefonu?
Luźne kolanko.
Trochę też.
I zmiana. No kolega chodzi bardziej na kickboxing, to na Muay Thai nie chodzi.
Go nauczysz teraz.
Co?
Teraz go nauczysz.
Jedziemy, pomalutku jedziemy. Lewy, prawy, hop i prawe kolanko, ok? Wyrzucę wszystko ładnie z biodra, ok? Na brzuch. Na wyżej kolano. O, jedziemy, i sobie chodzimy. Ale luźnie, luźniutko, hop, hop, luźnie, hop, ok? O, i wypychać, wyrzucać biodra, o. Z miejsca, o, i pomalutku. Hop, o.
Tak, oddasz mu. Jak za mocno.
Mam szczękę zakładać?
Zmienisz sobie na sztuczną.
Jeszcze mi się potem w coli rozpuści.
Na zmianę weźmiemy, ok? Jedziemy pierwszy, hop, wszystko na hop, o, i teraz gardę, hop, ręce na brzuch, hop, i wypycha, o, mocno wypycha. O, i luz, i sobie chodzimy luźno. I nie zamykać nigdy oczu, nie bać się.
I zmieniamy lewe kolanko. Lewe kolanko robimy hop, hop. Na brzuch tej. Przeskok, hop i kolano bijemy, ok? Jeszcze raz, hop, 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 dwa i wypychać mocno. Wszystko z biodra wrzucać. Hop, a i sobie chodzimy luźno. Trzymać na zmiana. Pamiętaj, dźwigać kolano wyżej, wtedy wyżej kopniemy kolano. Niżej to kopniemy go niżej, nie? To nie wolno, hop. I znowu prawe, hop, prawe, hop. Ładnie się odchylać do tyłu, o, żeby was nie trafił lewym. A teraz jedziemy znowu, jedną lewy, prawy, luźniutko. Prawy, hop i kolano, hop na brzuch, ok? To pierwsze, pomalutku, lewy, prawy, low, hop i mocno kolano. Hop, hop, low, wróci do tyłu, hop i kolanko. I bliziutko, w tajskim jest, że idziemy do przodu, nigdy do tyłu. Nie bać się wszystkich. Oba idą do przodu, idą na wyjana. Aż krew poleci, a ktoś padnie. Cały czas idziemy do przodu, bliziutko. Ok? Blisko siebie idziesz. Raz, dwa, hop. Dwa. O, i bliziutko, rączki wysoko. Luźniutko sobie. Nie baj się przeciwnika. On tak samo jest przygotowany, wy też. Akurat teraz nie, no ale wy bardziej. Ja mówię o sobie, nie o nich. Luźniutko. Jeszcze raz, hop. I teraz w tajskim dużo jest klinczu. Taki przeplatanki. Czyli kolega łapie za szyję. Można się tulić. O. Jeszcze chodzimy. Zawsze dawać nogi sobie na zewnątrz. I wkładamy sobie zawsze ręce, sobie pracujemy w klinczu. O. I luźniutko. O. I można sobie klienta obalać, on też może. Można czym pomału, dziękuję, spokojnie. Można, nawet można było wykrzywiać buzię, wchodzi w niego, ok? Robi taką akcję. Czy on czy mnie? Wchodzi we mnie, hop, hop. I dźwigamy hop łokcie i kolanko, ok? Sobie jedziemy na zmianę, czekaj, pomalutko. Dźwigaj łokieć lewy. No, dźwigaj, hop, łokieć do góry i kolanko. O, i sobie chodzi na zmianę, na zmianę, luźno, luźno, nie wstydź. Bo luźniutko sobie jedziesz, dawaj, hop. I bliziutko, bliziutko siebie. Bo jak będziecie daleko, to już kolano wyjdzie. Hop, pół, hop, pół, ok? Zawsze blisko i nogi na zewnątrz, nie dawać do środka, to wtedy łatwo podciąć przeciwnika, nie? Jedziemy, dawaj, bawimy się pomału. Dźwigaj, hop, ba. I teraz ja czekasz, pomalutku, jedna, obojętnie która ręka, hop, ba. I blisko, chodzi na paluszka, hop.
A teraz przechwytujemy kolano, o, można, hop, i go podcina i leży, ok? Bawimy się. Dawaj, jedziemy.
Fajne, bawimy się.
Kopię prawy, hop, łapiesz, hop, i noga do środka, o, i o, i o, i leciutko, i leci mocno, i odbala, śmiało. Tak ładnie jedzie, o, kopię kolanem, ty kopiesz, no. Kopiesz, hop, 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 i luz, i puszczaj, hop. Dawaj, jedziemy teraz ty, hop. Odpychać go. Hop, łapiesz, hop, o, i mocno, i mocno, i odpychać go. Odpychać go śmiało.
I dookoła.
Nie ma się, bo ja jestem cięższy, on jest cięższy, to ciężej będzie.
Tak.
Okej? Teraz jedziemy.
Obroty?
Nie. Lewy, prawy i hop, fronty jedziemy, ok? Pomalutku, na zmianę, lewy, prawy, hop. I mocny front, aj mocno, i se luźno chodzimy. Na brzuch, hop. I mocno, odpychać siła, dawaj, mocno z biodra. O, i luz, i se chodzimy. Żeby ten... I se chodzimy. Nie zamykaj oczy, patrzy, co robi przeciwnik. I nie bać się go. On też się boi. Każdy ma stresa przed walką.
Mhm. No tak. Ja chyba pójdę na ten trening.
I
Prawa lewa i
I trochę łokci sobie porobimy jeszcze, okej? Na koniec. To napij się może.
To się wydaje, ale jak ktoś chce.
Luźno łokieć, okej? Raz, dwa, trzymam gardę. Nie bój się. No i łokieć, okej? Jedziesz. Hop, hop. O i luźno sobie chodzimy. Luźno, blisko. Pół kroczek, dwa i łokieć. Dwa. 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 Czym przy buzi. I to samo. Lewy, prawy, ale prawy. Hop. Ok? Jedziemy, dawaj. Raz, dwa. O, i luźno. Widzę rękawice.